A, masz tylko 5 diabłów. Ja myślałem, że będziesz miał ich z 8. Z kim kurwa do ludzi? Ale was już się pozbędę lepiej. AGL ma 18 poziom. Co mi się tak nie do końca podoba, bo... A, nadział się, frajer. Ha, ha, ha. Dobra, ja się co? Ja się zajmę już tymi panami. Nie potrzebuję tutaj żadnych... Dobra, widzę, że oni... Że Agrael troszkę ma za dużo ataku. Dobra, ja się skupię na waleniu w diabły. Bo te diabły są, szczerze mówiąc, troszeczkę niebezpieczne. No, dziękuję. Chociaż fajne, że w tym scenariuszu też tak bardzo nie muszę się o straty przejmować. Stratami znaczy się przejmować. O fuck. Haha, frajer. Dobra, kogo jebać. Dobra, tam ciebie poproszę. Dobra, teraz to już Agraelu rzeźbisz. A, w sensie te wieże są wytrzymałe dosyć. Będzie szczęście? Nie będzie szczęścia. O fuck. Straciłem właśnie... O nie! Teraz to mi zrobił rzeźnię. Teraz to mi taką rzeźnię zrobił, że głowa mała. No i mi wszystkich wykosił tych. Troszkę mu za małe siły dałem. Znaczy troszkę za małe siły tej Izabeli dałem. No ale to nic. Mam nadzieję, że sobie poradzimy jakoś. Na widły go! To był zły pomysł. Bardzo zły pomysł. Wiecie co? Możliwe, że przegramy tą bitwę. Dlatego, że podjąłem kilka złych decyzji. A nawet jestem pewien, że na pewno przegramy tą bitwę. Bo tu... Jakby się zaraz Agrael mi tutaj strzeli w tych no i przegrałem. Ja już wczytam. Pozwólcie. Tylko martwi mnie to, że zrobiłem go tutaj, czyli przed walką z tymi dziwkami.
No więc po prostu muszę uważać. Co ja przed chwilą zrobiłem? Nie wiem, czy to wtedy rozegrałem lepiej. Nie, wróćcie, coś zjebałem, wybaczcie. A, wiem, muszę się ruszyć tymi gryfami, żeby sprowokować je do... A, was wysłać w powietrze, a was tutaj. No i właśnie ten. Trzeba było je tak sprowokować, bo mi na tych gryfach i tak nie zależy. Tak średnio. Tak średnio mi na nich zależy, więc ten... Więc rozumiecie, że to było słuszne podsunięcie. Teraz tu. Stosujemy na nich blok. I możemy już je bez problemu atakować z dystansu, bez ryzyka, że nam się stanie krzywda. No, a tam nie atakujcie ich. Nie róbcie głupot. Atakowanie ich nie ma sensu, bo zadaje im za mało obrażeń. Dobra, i teraz już powinno być koniec. Chyba że ich zaatakują. No i po walce. No. Ja wezmę nadpisik. Pozwólcie. I wiecie co? Wtedy to ja po prostu wykonałem fałszywy ruch, bo ruszyłem się tymi gryfami, co nie? To muszę pamiętać, żeby tego nie robić. Albo wiecie co? Mogłem wysunąć jeszcze tych giermków, których nie wysunąłem. Czyli w sensie, że tą trójkę cepów. O, wtedy zrobiłem takie coś i już ich nie przywróciłem. No to ich przywrócę tym razem. Gdzieś daleko, tylko po to, żeby musiał się nałazić. Bo one nie są jakoś specjalnie wielką siłą Dobra, na pozycjach zostać. I ty się easy w pierwszej kolejności zajmij może tymi panami. Chociaż tam już w sumie nie ma już sensu, bo zaraz... A wiecie co, to też był fałszywy ruch, co przed chwilą zrobiłem. Ponieważ się przesunąłem tymi panami. I po prostu dałem im pretekst. No i po prostu dałem im doskonałe miejsce na rzucenie kuli ognia, co ja będę mówił więcej. Przynajmniej cieszę się, że nie ma żadnych strzelców ten Agrael. Bo to już byłaby katastrofa dla mnie, gdybym miał. Dobra, zejdź. Spróbuj mu będziemy uciekać z zasięgu. Dobra, dobra, liczyłem, że to zrobisz. Powiem ci szczerze, tak. I teraz go spikuję, bo on teraz powinien rzucić wrażliwość, znając logikę komputera. Tak myślałem. Więc nie ma sprawy, a ja się skupię teraz na naszych diabełkach. O fuck. Nie chciałem, żeby do tego doszło, powiem wam szczerze. Nawet bardzo nie chciałem, żeby do tego doszło. Ale cóż, teraz przynajmniej on powinien się mi pod zasięg. Jeszcze jest taka logika komputera, że zawsze musi atakować. O nie. Teraz sprowokował kontratak. Dobra, już po moich kawalerzystach. Ale cóż, powinienem i tak dać radę, pomimo takich strat. Ale nie ma się co przejmować. Powinniśmy wygrać raczej, bo nawet jeżeli mi wszystkich wykasuje tych panów, to musi jeszcze te gryfy wykasować. A ja mu powiem wam szczerze, nie zamierzam tego zadania w najmniejszym stopniu ułatwiać. Wiecie, a gra jeszcze... Przecież on ma coś mało podejrzanie wiedzy. Nie, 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 dużo ma, przepraszam, źle spojrzałem. Wiecie, umiejętnością drugorzędną Lordów Demonów jest właśnie wiedza. Więc ja się tak zdziwiłem trochę, jak zobaczyłem, że ma wiedzy 4, ale okazało się, że to obrona. <laughs> Źle spojrzałem w ogóle. Jak można było źle spojrzeć? Dobra, po bitwie. Widzicie, ta bitwa wcale nie była jakaś trudna, tylko błędem było po prostu pikowanie od razu tych czarci lordów. To mogło poczekać bez problemu.
Muszę pogratulować ci postawy w czasie bitwy. Musisz mieć w żyłach starożytną krew królowych wojowniczek.
Krew Greyhound nie zawodzi, Godryku. Jednak jestem wściekła, że ten potwór Agrael uciekł. Boję się, że zbiera teraz większe siły i planuje oblężenie. Może twój pomysł, by ufortyfikować miasto, jest słuszny.
Świetnie, pani Izabelo. Wydam stosowne rozkazy.
Serce mnie boli, gdy muszę siedzieć i czekać. Lecz dzięki temu przynajmniej uda się rozdzielić armię demonów na dwie części i ułatwić zadanie Nikolajowi.
Rozumujesz jak prawdziwy monarcha, pani. Jestem pod wrażeniem.
Dobra. Jest już po walce. W mieście zostało tylko 5 gryfów, więc to nie są siły, z których powinienem być dumny. Dobra, już nawet nie mam kasy, żeby się umocnić. Dobra, to ja dalej Godrykiem będę ten teren przeszukiwał. O, widzę, że tu jest właśnie ta fontanna, która zwiększa nam punkty ruchów. To jest trochę dla mnie podejrzane. Pola w środku takiego, na takim miejscu. Dobra, tam nieważne. Aha, tu są gryfy, ale nie liczę na to, że się przyłączą, więc od razu... Więc ja je po prostu ominę z daleka. Dla własnego bezpieczeństwa. I teraz tak sobie myślę, że kupię to. Mi kryształów kurwa brakuje. No zajebiście. Bo potrzebuję teraz troszkę dużych sił. Właśnie, to w ogóle zapiszę, bo jeżeli nie uda mi się na czas ufortyfikować się sił dobrych, jeżeli mi się nie uda na czas dobrych sił nająć, to będzie niewesoło. Nawet bardzo niewesoło. Dobra. O kurwa. Brakuje mi kasy na wszystko. Czemu mi brakuje kasy na wszystko? Jak tak można? Dobra, tam na razie będę walił w generatory jakiekolwiek, żeby przeżyć.
Bo jakieś tam jednostki to zawsze lepsze niż brak jednostek. Do podziemi nie schodzić, tam raczej nic ciekawego nie znajdziemy. Bez problemu się można bez tego obejść. Tartak, świetnie, przyda się. Chociaż muszę być ostrożny, bo niedaleko tutaj jest tak zwany portal jednego kierunku wyjścia. Czyli, że stąd mogą demony wychodzić i nas uderzać, co nie? <clears throat> O, właśnie tutaj jest monolit wyjście tak zwany. Więc muszę jak najszybciej opuścić ten teren, bo jak stamtąd wyjdzie jakiś silny skurczysyn, to też nie będzie wesoło. Bo ja potrzebuję, żeby Godryk przeżył. Chyba nie muszę wam tłumaczyć dlaczego. Dobra, easy. Zrobimy ryzykowny trochę plan. I spróbujemy sobie... Tu jest pełno złota, które się nam przyda. A tutaj jest 6 smoków. Więc dlatego ten plan jest troszeczkę... No jak widzicie, komputer sobie nie poradził. A jak komputer sobie nie radzi, to to jest taka pierwsza oznaka, że należy zacząć się bać. Co prawda te smoki to są cepy, jeśli chodzi o wytrzymałość, ale ignorować ich też nie należy za bardzo. Dobra, holduj. Aha, jeżeli za duże straty poniesiemy, też będzie źle. Bo oczywiście wtedy nas te demony pokonają. Dobra. Wszystko będzie dobrze, o ile nam dosyć długo przetrwają gryfy. To ich strzelcami wykończymy pięknie. Bo te gryfy właśnie blokują dostęp do strzelców. A jako, że... A jeszcze jest fajne to, że ignorowana jest obrona ich, ponieważ są one w odległości 2 pól od strzelców. No. Świetnie. Bierzemy tyle, teraz bierzemy tylko złoto. Doświadczenie nam teraz jest tak bardzo niepotrzebne, bo Easy ma 22 poziom. Na wyższego na razie naprawdę nie potrzebuje. Zresztą jeszcze będzie okazja, żeby się wykazać. No i poniosłem wam, powiem szczerze, nie takie strasznie duże straty. O, kupimy zamek. I teraz już powinniśmy być nierozkurwialni. Nawet z taką malutką armią, bo zamek nie dość, że podwaja tę liczbę jednostek, to jeszcze dodaje nam dwie wieże, które strzelają. Wiecie, Cytadela dodawała tylko jedną.
Dobra, ja tutaj teraz poświęcę teraz wszystkie moje środki, żeby się umacniać trochę ekonomicznie. Anuluj. Kurde, jeszcze Godryki nie wykonałem ruchu. Właśnie dobrze, że jest ostrzeżenie. Się te wywala. Bo byłoby niewesoło teraz. Dobra, drugi obelisk jest gdzieś tam na dole. Jakie masz siły? Chociaż w sumie nie powinienem się przejmować demonami, bo oni nigdy nie mają jakichś oni na tej mapie nie mają jakichś w chuj wielkich armii. Że wiecie, 25 diabłów na jednego. Więc powinniśmy sobie bez problemu poradzić taką armijką. A właśnie, nie wytłumaczyłem wam, o co chodzi z tymi obeliskami. Zawiera część mapy do odszukania takiego znanego, słynnego, takiego artefaktu, które, takiego w stylu Grala z trójki. Czyli, że wiecie. Jakby to wytłumaczyć. Czyli, że znajdujemy takiego, możemy dzięki temu artefaktowi wybudować. Dzięki temu artefaktowi możemy wybudować sanktuarium Aszy tak zwane, które daje bonus 5000 sztuk złota do 5000 sztuk złota sztuk dziennie dodatkowe. Co tam jeszcze? Zwiększa, podwaja jeszcze tygodniowy przyrost istot podwójnie, znaczy chyba no razy dwa. Oczywiście podstawowy, a nie tak, że mamy miasto że mamy, znaczy się zamek i się to nam jeszcze po prostu zwiększa przyrost, bo ja tego wam tak łatwo nie wytłumaczę. <clears throat> I jeszcze dają jakieś inne premie, ale to już zależy od rasy. Dla w przystani to jest akurat, że każdy bohater otrzymuje bonus do szczęścia. Chyba plus 2. Lepsza magia. Lepsza magia światła. Tam morale to już się obejdziemy bez nich jeszcze. Co ja gadam? Morale teraz są mnie w chuj potrzebne! Co ja robię? Stawiaj kuźnię pan. No a teraz mamy trochę a właśnie, czy on to też ma suzerena? Nie, wzorowy rycerz.
Dobra, tam. Nieważne. Mi się trochę, przepraszam, że tak mi się trochę głos zmienia, ale mam troszeczkę zapchany ten nos i dlatego stąd ta zmiana wynika. O Jezu. No masz. O. O. To już powinniśmy mieć 4 do szczęścia. Nie, 5 do szczęścia. No to teraz jesteśmy prawie że nierozkurwialni. Trochę nadużywam tego słowa, przepraszam. Dobra, tam, niech będzie. Wy też się przydacie. Jako mięsko armatnie. Muhahaha. Jestem okrutny. A jeszcze tutaj mamy takie o tyle szczęście, że nam dają dosyć dużo czasu na zbieranie wojska. Po prostu w tym czasie powinniśmy mieć bez problemu wojsko, które sobie poradzi z demonami. Dobra. Zapisałem grę, bo nie jestem pewien. Chyba tak. Dobra. To spróbujmy sobie z nim poradzić. Sfora to może być ich 16. Tak, nie, 13. Jest ich. Dobra, tam dziadek przyszedł, ja go nie usłyszałem. Ale to nic. Tak. Z nimi też tak nie za nimi też nie przepadam. Ale cóż sobie poradzimy. Przynajmniej nie strzelają. 1+. Dobra, ja będę dalej rzucał łaskę. Bo widzę, że on ma... Że Godryk ma jakieś bonusy od do łaski na poziom. Więc... Zresztą ja po prostu nie widzę sen. O kurwa. A, tam może być niewesoło. Więc ja przemieszczę gryfy tutaj, że muszę najpierw je skasować. Dobra, po prostu dalej będę czekał, aż podejdą. Wiecie, one są trochę wytrzymałe. Chociaż w sumie nie aż tak bardzo. Mają tylko 20 punktów więcej niż moi kawalerzy. Nie, nie kawalerzyści, tylko paladyni, przepraszam. Ryzyk? Nie, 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 nie chcę w głupi sposób tracić jednostek. Więc wybaczcie mi. Na razie się na nich skupię.
O Boże, tylko jedną. To cienko będzie. Pokusiłem się o artefakt. Bo oni pilnują fajnego artefaktu, jak zapewne zauważyliście. Ale tam już... O, on się już w zasięg nam fajnie wpierniczył, więc powinniśmy wygrać tą bitwę. O nie, i jeszcze one mają brak